Polska ma nowego ministra edukacji i jeśli trochę mnie znacie, to raczej spodziewajcie się, że nie będę robił całego filmu na temat tego, że Polska ma jakiegoś tam nowego ministra. To jakby nie takie rzeczy są na tym kanale. Ale według mnie pan Przemysław Czarnek jest ewenementem. Tacy ministrowie naprawdę nie zdarzają się zbyt często. Więc pomyślałem, że może chcecie wiedzieć, jacy ludzie wybierani są na ważne stanowiska państwowe w kraju, w którym mieszkacie.
I skończmy słuchać tych idiotyzmów o jakichś prawach człowieka czy o jakiejś równości.
Więc Czarnek w 2015 roku zaczął być wojewodą lubelskim. Już wtedy dał się poznać jako osoba o raczej dosyć mocnych poglądach.
Nade wszystko twierdzę, że takie obnoszenie się ze swoją seksualnością na ulicy jest po prostu obrzydliwe.
Kiedy w Lublinie parę lat temu zapowiedziano pierwszy Marsz Równości, Czarnek nagrał krótki filmik,
13 października ma się odbyć, podobno ma się odbyć Marsz Równości.
w którym poprosił, aby nie promować zboczeń, dewiacji i wynaturzeń.
Rodziny, która rzeczywiście jest podstawową komórką społeczną, a nie promujmy zboczeń, dewiacji, wynaturzeń.
Jest to dosyć mocny statement wypowiadany przez wojewodę, więc organizator tego marszu postanowił zaskarżyć, że no, nie można tak obrażać ludzi ze względu na ich orientację, więc poszli do sądu i sąd przyjrzał się wszystkiemu i stwierdził, że faktycznie Czarnek musi przeprosić za to, co powiedział. Czarnek rzeczywiście przeprosił, powiedział wszystko tak, jak powinien.
Uprzejmie informuję, że nie było nigdy moim zamiarem obrażenie i dyskryminowanie kogokolwiek moimi słowami.
Po czym wyszedł i w rozmowie z mediami powiedział, że on jest wygranym całej sytuacji, bo on tak naprawdę to wcale nie przeprosił i nadal uważa, żeby nie promować zboczeń, wynaturzeń i dewiacji. Co najciekawsze, po tym wszystkim sąd uznał, że okej, sprawa jest zakończona. Jeśli ktoś przeprosi, po czym wyjdzie i powiedział nie przeprosiłem i dalej powtarza to, co wcześniej, to te pierwsze przeprosiny się już liczą i sprawa została umorzona. Kolejnym milestone'em w karierze pana Czarnka jest jego wystąpienie na KUL-u, czyli Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, na którym no padło dosyć dużo takich kontrowersyjnych całkiem <laughs> rzeczy. Na początku zwraca uwagę na dosyć ciekawy problem.
Pierwszym podstawowym celem i funkcjonowania rodziny, i funkcją rodziny jest funkcja prokreacyjna. No to jest, zwierzęta to wiedzą, dziki to wiedzą. Dziki to wiedzą w tych zaroślach, prawda, i w tej kukurydzy, a my nie wiemy. My zatraciliśmy w ogóle instynkt samozachowawczy jako gatunek.
Dziki wiedzą. One wiedzą, że trzeba uprawiać seks i się rozmnażać. Dla zwierząt to jest oczywiste. A co z nami, ludźmi? Jak to możliwe, że nie wszyscy mają takie priorytety jak dziki i pan Przemysław Czarnek?
My zatraciliśmy w ogóle instynkt samozachowawczy jako gatunek.
Że najważniejsze w życiu to się rozmnażać, bo inaczej gatunek nie przetrwa. Nie wiem, z jakiegoś powodu pan Czarnek się zaczął nagle bać, że gatunek ludzki nie przetrwa, bo nie wiem, jest nas coraz więcej, ale no ostatnio zapominamy o tym, że <laughs> trzeba.
I nie dość, że odstąpiliśmy od realizacji tej pierwszej funkcji prokreacyjnej, bo telewizor, meble, mały Fiat to jest marzeń szczyt, a dziecko może Koło 30 roku życia.
Przecież jak to możliwe, że ktoś ma inne cele w życiu niż posiadanie dziecka? I że nie wszyscy uważają tak jak pan Czarnek, bo oczywiście, jeśli dla kogoś najważniejszym celem w życiu jest posiadanie dziecka, to niech będzie. Ale nie wiem, mam taką nieśmiałą tutaj propozycję, jakbym mógł zgłosić, że jeśli ktoś na przykład nie czuje potrzeby posiadania dziecka i nie ma w ogóle jakichś takich odruchów w sobie ani coś, a na przykład bardzo pociąga go praca i bardzo lubi pracować i to w tym się akurat spełnia, albo ma jakieś marzenie, na które musi zarobić i dziecko by mu w tym przeszkadzało i skończyłby nieszczęśliwy z dzieckiem, bo nim by się musiał zajmować, jeśli nie chciałby go skrzywdzić. To może uznajmy, że każdy może mieć takie aspiracje w życiu, jakie chce.
A dziecko może koło 30 roku życia, bo feminizm też swoje żniwo śmiertelne zbiera i to bardzo mocne, uderzył w kobietę. Żeby, proszę Państwa, uderzyć w rodzinę, trzeba uderzyć w kobietę, bo kobieta w rodzinie ma funkcję absolutnie nie do zastąpienia. Tylko kobieta jest w stanie nosić w łonie dziecko, tylko kobieta jest w stanie to dziecko wyżywić w okresie prenatalnym, tylko kobieta jest w stanie to dziecko urodzić. Co zrobić, żeby uderzyć w rodzinę? Uderzyć w kobietę. Powiedzieć jej, nie musisz tak robić. Jesteś taka sama jak chłop. Idź i pracuj. Jeździ na traktorze, na kombajnie, ucz się, rób karierę. Kariera w pierwszej kolejności, a później może dziecko.
No tak, to jest najgorzej, jak ktoś komuś mówi, ej, jak chcesz, to masz wolny wybór w życiu. Możesz pracować i się uczyć, a nie po prostu siedzieć i rodzić dzieci i je wychowywać. No bo umówmy się, kto jest większym ekspertem na temat pragnień życiowych kobiet niż biały heteroseksualny mężczyzna? Kto jest w ogóle większym ekspertem w jakiejkolwiek <laughs> dziedzinie? To głupie feministki to one mówią babom, że jak chcą, to mogą iść pracować i się uczyć. Zupełnie tak samo jak mężczyźni. A przecież to nie powinno tak być. Tylko my, mężczyźni, powinniśmy móc robić rzeczy, na które mamy ochotę, a no kobiety trudno. Tak wylosowały los na loterii, że muszą się zajmować dzieckiem obowiązkowo.
Prowadzi to do konsekwencji tragicznych. Pierwsze dziecko rodzi się dzisiaj nie w wieku 20, 22, 25 lat, tylko w wieku blisko 30 lat. No jak się pierwsze dziecko rodzi w wieku 30 lat, to ile tych dzieci można urodzić?
Po 30 jeszcze ze spokojem można, no nie wiem, dwójka dzieci to jest tak easy. W sensie nie zabraknie czasu, to ze spokojem. Natomiast pan Czarnek, sprawdziłem w ogóle to, że faktycznie jego żona miała z nim dziecko jeszcze zanim miała chyba 24 lata. Ale ojej, oni mają tylko dwójkę. Jak to możliwe? Ona tak wcześnie zaczęła i nie może urodzić więcej? Przecież jest kobietą, wcześnie zaczęła rodzić. To dlaczego nie macie więcej dzieci? Jak mnie to bulwersuje? Dlaczego pan Przemysław Czarnek nie ma więcej? Chyba że uznajemy, że dwójka to jest obiektywnie okej. Tyle każda para powinna mieć dzieci, tak według pana Przemysława Czarnka, no bo on tyle ma, ale w takim razie zupełnie nie rozumiem, dlaczego rodzenie po 30 jest takie straszne, bo ile przecież wtedy baba może urodzić dzieci? Nie wiem, myślę, że tę dwójkę to ze spokojem myknie, a może i jeszcze więcej, skoro ma siedzieć cały czas w domu i to jest jej jedyne zadanie.
Ucz się, Rób karierę.
Bo jakby miała tych dzieci za mało, to jeszcze by jej przyszło do głowy, że mogłaby się uczyć albo pracować i robić karierę.
W którym wprost pan rektor Schmidt wzywa rektorów wszystkich uczelni wyższych w Polsce do tego, ażeby zawsze rozpoczynali odpowiedzialność, czy wszczynali odpowiedzialność dyscyplinarną w stosunku do nauczyciela akademickiego, który będzie sprzeciwiał się ideologii LGBT. Mam nadzieję, księże rektorze, że to jedno z postępowań, które tu było wszczęte, to było jedyne, które w tym uniwersytecie było wszczynane w tej sprawie.
Uwaga, spoiler, nie będzie to jedyne dochodzenie wszczynane na tej uczelni, ale o tym później.
Bo ja zawsze będę przeciwnikiem promocji dewiacji, zboczeń i wynaturzeń. Dokładnie to samo zrobiono z małżeństwem, małżeństwa homoseksualne. Nie istnieje coś takiego w przyrodzie.
Ale że nie istnieje w przyrodzie homoseksualizm sam w sobie, czy nie istnieją w przyrodzie małżeństwa homoseksualne? Bo jeśli chodzi o to pierwsze, trochę bym się nie zgodził, jeśli chodzi o to drugie, zgadzam się jak najbardziej, w sensie, no w ogóle małżeństwa <laughs> nie istnieją u zwierząt. Także u tych nieszczęsnych dzików, które Czarnek stawia sobie za przykład.
No to jest, zwierzęta to wiedzą, dziki to wiedzą.
Poproszę, niech mi ktoś podeśle na DM jakąś śmieszną przeróbkę, że będą dziki i one będą na weselu i będzie panna młoda dzik i pan młody dzik.
W związku z powyższym wszyscy mają takie same prawa. I dawaj. Niech się żenią, niech się rozliczają wspólnie podatkowo, niech mają dzieci do adopcji,
O ile sprawa adopcji rozumiem, że jest kontrowersyjna i to pominę, ale nie rozumiem, dlaczego tak kontrowersyjny miałby być pomysł, że osoby tej samej płci będą się rozliczać z podatków <laughs> razem.
niech się rozliczają wspólnie podatkowo.
W kwietniu 2019 roku, kiedy dyskutowano na ten temat, że gdzie powinny być strefy wolne od ideologii LGBT, przed głosowaniem Czarnek zabrał głos. W trakcie wystąpienia zaprosił prezydium Sejmiku na uroczystości z okazji Międzynarodowego Dnia Rodziny. Będę mógł uhonorować przedstawicieli Sejmiku stosownym medalem i dyplomem w związku z uchwałą, którą mam nadzieję dzisiaj podejmiecie. Nie ukrywam, taki medal i dyplom od wojewody, no to łakomy kąsek, kto by się nie pokusił. Ale w tej sprawie również zwrócono się do sądu, ponieważ zgodnie z artykułem 229 kodeksu karnego, to tak jakbyście chcieli sprawdzać czy coś, kto udziela albo obiecuje udzielić korzyści majątkowej lub osobistej osobie pełniącej funkcję publiczną w związku z pełnieniem tej funkcji, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. Czy radni są osobami publicznymi? Tak. Czy byli zachęceni do zrobienia czegoś w obrębie funkcji, którą pełnią? Tak. Czy Czarnek obiecywał korzyści osobiste? Tak. Chciał zaprosić na uroczystość, a przede wszystkim dać medal i dyplom. To są poważne karty przetargowe. Śledczy odmówili jednak wszczęcia śledztwa. Aby wyczerpać znamiona tego przestępstwa, konieczna jest obietnica udzielenia korzyści osobistej. Nie można przyjąć, że wojewoda obiecał, a jedynie wyraził nadzieję, że będzie mógł wręczyć jakieś dyplomy uznania. Bardzo sprytne obejście, panie Czarnek. Następnie w 2019 roku został posłem. Jako oczywiście bardzo niezależna osoba, można znaleźć w internecie takie filmiki jak ten, kiedy wystawia laurkę Szumowskiemu,
Najlepszego ministra zdrowia w historii Rzeczypospolitej Polskiej. Nie mamy co do tego najmniejszych wątpliwości.
mówiąc, że jest to najlepszy minister zdrowia w historii.
Dzięki pracy Łukasza Szumowskiego w Polsce uratowanych zostało kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Kilkadziesiąt tysięcy Istnień ludzkich.
Stosując okropną retorykę, to akurat nie jest tylko jego cecha, tylko ludzi i z tej strony, i z tej strony, ale jest to jeden z głównych czynników, przynajmniej dla mnie, żygogennych, kiedy słucham przemówień polityków. Właśnie wtrącanie rzeczy typu, ale wy to w ogóle macie za nic ludzkie życie.
Istnień ludzkich. Ale wy macie za nic życie ludzkie.
Czy też to, że opozycja gardzi wszystkimi Polakami.
Jeżeli podstawowe funkcje rodziny są te trzy, o których mówiłem, prokreacyjna, opiekuńcza, wychowawcza w takiej kolejności, to jak tę funkcję na litość boską ma zrealizować związek gejów czy lesbijek? On musi być odstawiony na boczne tory i marginalizowany, bo nie może być równy związkowi małżeńskiemu, który może wykonać te trzy funkcje niezwykle ważne dla społeczeństwa.
Ze związku homoseksualnego nie mogą powstać dzieci, dlatego no, oni nie mogą przecież chcieć mieć równych praw w zupełnie innych sferach, bo nie słyszałem o tym, żeby homoseksualiści kłócili się o to, że oni koniecznie chcą zacząć rodzić dzieci. Tutaj myślę, zdecydowanie wszyscy się zgadzają, ale wydaje mi się, że ci wszyscy ludzie jednak walczą o coś innego. Nie o to, żeby zacząć móc rodzić dzieci. I mówienie, a wy nie możecie się rozmnażać, więc chcecie mieć szacunek,
Zboczeń, dewiacji, wynaturzeń,
chcecie być traktowani wobec prawa, tak jak prawo heteroseksualne? Najpierw rozmnażanko, bo dziki, one się rozmnażają. Nie jesteś dzikiem, <laughs> nie masz...
sprzeciwu wobec ideologii LGBT, lesbijek, gejów, biseksualistów i transwestytów i queer, czyli dziwaków. Ideologii
Podoba mi się takie dodawanie tych dwóch słów na końcu niczym przedszkolak, który musi zaakcentować to, jak bardzo go coś denerwuje.
i queer, czyli dziwaków.
Tak, żeby nikomu nie przyszło do głowy, żeby powiedzieć zdanie, w którym ich się nie obrazi. Ale akurat w tym przemówieniu znalazłem fragment, który nie jest chyba jakoś zbyt często poruszany przez media, a według mnie jest jednym z najciekawszych w ogóle w karierze Czarnka, w którym odnosi się do filmu Sekielskiego, że jasne, wszystkich księży, którzy się dopuszczają czegoś tak okropnego, trzeba ukarać, trzeba jak najbardziej tropić i tak dalej, ale należy najpierw znaleźć przyczynę i nawet dostajemy piękne porównanie, dlaczego ją trzeba znaleźć.
Nie można udawać, że się gasi wielki pożar, nie dostrzegając, że pożar ten wybucha co chwilę i coraz mocniej, bo jest zwarcie elektryczne w budynku. Nie można powiedzieć, no jest zwarcie, ale nas ono nie obchodzi, bo będziemy te pożary gasić nieustannie coraz większe. Trzeba usunąć przyczynę tego pożaru. Pożar jest oczywisty.
A wiecie, co jest przyczyną w kościele?
Czego nie dostrzega się prostych faktów, wynikających nie tylko ze statystyk Kościoła Polskiego, tu akurat jest najlepiej. Na przykład Uniwersytet Miasta Nowy Jork sporządził badania, z których wynika jasno, 80 do 90% zbrodni w Kościele amerykańskim to są zbrodnie homoseksualne. Mamy na przestrzeni 30 lat, od roku 90 zdaje się, 640 przypadków, 60% z nich To są przypadki homoseksualne. Jeżeli chcemy realnie działać na rzecz rodziny, to rozmawiajmy bardzo rzetelnie o zbrodni pedofilii również w Kościele, ale bardzo rzetelnie to tylko wówczas, kiedy powiemy, jaka jest rola homoseksualizmu w tej zbrodni i dlaczego homoseksualizm jest główną przyczyną w Kościele. Bez tego proszę zwinąć te sztandary.
Fakt, że księża częściej krzywdzą chłopców, może wynikać z dosyć wielu rzeczy. A taka pierwsza, która mi przychodzi od razu do głowy, to może taka, że w kościele nie ma zbyt wielu ministrantek, więc księża automatycznie mają większy kontakt z chłopcami niż z dziewczynkami.
I dlaczego homoseksualizm jest główną przyczyną w Kościele.
Homoseksualizm nie jest główną przyczyną w kościele. Główną przyczyną w kościele są księża. I robienie z homoseksualizmu takiego potwora, który jest odpowiedzialny nie dość, że za to niszczenie rodziny i tak dalej, to homoseksualizm jest nawet tak daleko jego macki sięgają, że nawet jest odpowiedzialny za p***lie w kościele. Nie wiem, jak bardzo obsesyjnym na punkcie homoseksualizmu trzeba być, żeby tykać go wszędzie, nawet w tak delikatne sprawy. No i na koniec zostawiłem wisienkę na torcie, kiedy w trakcie kampanii prezydenckiej Czarnek postanowił podzielić się takimi przemyśleniami.
Zmierza Polska. Brońmy rodziny przed tego rodzaju zepsuciem, deprawacją, absolutnie niemoralnym postępowaniem. Brońmy nas przed ideologią LGBT i skończmy słuchać tych idiotyzmów o jakichś prawach człowieka czy o jakiejś równości. Ci ludzie nie są równi ludziom normalnym i skończmy z tą dyskusją.
Czarnek po tej wypowiedzi, z tego co tam przeczytałem z jakichś przecieków, został bardzo mocno odsunięty od przemawiania publicznego na czas kampanii, bo było to niedługo po tym, jak Duda podpisał kartę rodziny, ale nawet tam wtedy stwierdzili, że ej, to już jest trochę przesada, to jednak się już nie zgadza z tą narracją, w której cały czas stara się używać słowa ideologia zamiast ludzie.
Ci ludzie nie są równi ludziom normalnym.
No tutaj Czarnek trochę popłynął, trochę się wygadał, kim on tak naprawdę gardzi. Ale to nie koniec konsekwencji tej wypowiedzi, ponieważ głos zabrał także KUL, czyli uczelnia, z którą powiązany jest Czarnek. Władze KUL-u wydały oświadczenie, że nie komentują wypowiedzi politycznych, jednak z uwagi na jej treść stanowczo podkreślają, że nie podzielają powyższego stanowiska i nie utożsamiają się z nim i że rektor skierował wnioski do rzecznika dyscyplinarnego uczelni, który wszczął postępowanie dyscyplinarne. Czyli jednak znowu to postępowanie, o które tak bardzo prosił Czarnek, żeby tylko go nie wszczynać.
Że to jedno z postępowań, które tu było wszczęte, to było jedyne, które w tym uniwersytecie było wszczynane w tej sprawie.
Na szczęście rzecznik dyscyplinarny nie dopatrzył się żadnego przewinienia i decyzja, czy jakąś właśnie karę zastosować tutaj w przypadku tak mocnych wypowiedzi, należała do rektora. Informujemy, że pan doktor habilitowany Przemysław Czarnek spełni wszystkie kryteria niezbędne do awansu zawodowego i od 1 października bieżącego roku będzie zatrudniony na stanowisko profesora KUL-u. Może tutaj coś w tej sprawie trzeba było zrobić, a skoro nie kara, no to chociaż awansik. I tak, moi drodzy, dochodzimy do dni dzisiejszych, w których oprócz tego, że jeden awans tutaj fajny na stanowisko profesora, to równocześnie awans na ministra edukacji. I niezależnie od waszych poglądów, czy się zgadzacie ze wszystkim, co tutaj przytoczyłem, co Czarnek mówi, czy tam chociaż z częścią, to myślę, że wszyscy możemy się zgodzić, że raczej słabym pomysłem jest, żeby osoba o skrajnych poglądach stała na takim stanowisku. Osobą o skrajnych poglądach, czyli właśnie, że LGBT nie są równi normalnym ludziom, że kobieta to powinna się skupić na rodzeniu i wychowywaniu dzieci, bo Dziki, pamiętajmy, <laughs> że w kościele to też przez homoseksualizm, że dewianci, zboczeńcy. Przemysław Czarnek jest zdecydowanie osobą o dość skrajnych poglądach. I czy chcielibyśmy, niezależnie w którą stronę, czy w prawo, czy w lewo, żeby osoba właśnie tak mocno nakierowana na swój światopogląd i tak mocno nakierowana na to, że wszyscy muszą myśleć tak jak oni, bo jak ktoś tak nie myśli, jak na przykład feministki, to one wiadomo, że uderzają w rodzinę, mówiąc kobiecie, że jak chcesz, to rób co chcesz. Czy chcemy, żeby taka osoba była ministrem edukacji? Ja nie wiem, ja nie mam zupełnie opinii w tej sprawie, wszystko zostawiam wam, ja tutaj tylko fakty przedstawiam. To jeden z tych filmów, przez które później jest przypał ze sponsorami, dlatego będę wam bardzo wdzięczny, jeśli go po prostu gdzieś udostępnicie, albo wyślecie w prywatnej wiadomości do kogoś znajomego, albo udostępnicie go gdzieś na Instastory, Facebooku czy Twitterze, gdziekolwiek. Będę bardzo wdzięczny. Od czasu do czasu robię niezapowiedziane live'y, więc jeśli nie chcecie ich przegapić, to zachęcam dzwonik. Jestem Hop, wasz najbardziej obiektywny